Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. 25 marca trwa 30. dzień rosyjskiej inwazji, wojna na Ukrainie. Jak co dzień podsumowanie Michała Marka. Dzień dobry, oddaję Tobie głos.
Dzień dobry, witam serdecznie. W nocy Rosjanie kontynuowali prowadzenie działań o charakterze ostrzałów rakietowych, ostrzałów artyleryjskich ukraińskich miast. Koncentrowali się na ostrzale na kierunku wschodnim, tutaj miejscowości właśnie pomiędzy Donieckiem a Charkowem. W sieci pojawiło się nagranie wskazujące na to, że Rosjanie zniszczyli magazyn, zbiornik z ropą, benzyną w okolicach Kijowa. Tutaj do sieci trafiło nagranie pokazujące właśnie potężny wybuch. Z tego co widzę, jeszcze nie ma oficjalnego potwierdzenia ze strony Kijowa, jednakże możemy przypuszczać, że tutaj rzeczywiście doszło do takiego zdarzenia. W sieci pojawiły się również nagrania wskazujące na to, że Rosjanie ostrzały ukraińskich miast prowadzili m.in. z rakiet, przy użyciu rakiet, które znajdowały się na pokładzie okrętu floty czarnomorskiej. No, komunikaty wskazują na to, że użyto m.in. pocisków Kalibr. Na kierunku północno-wschodnim Ukraińcy koncentrują się na zatrzymaniu przeciwnika, podobnie na wschodzie kraju. Rosjanie nadal starają się nacierać na odcinku pomiędzy Donieckiem a Charkowem, czyli ten północno-wschodni odcinek. Próbują również podejmować działania służące przygotowaniu się do prób szturmu Czernichowa, to miasto na północy. Tu miasto przygotowane jest do obrony, pojawiają się informacje, iż dookoła miasta znajdują się pola minowe, które mają obronić, mają wspomóc obrońców miasta. Jednakże sama sytuacja humanitarna w mieście ma wyglądać bardzo źle, szczególnie po tym, jak Rosjanie atakiem lotniczym zniszczyli most łączący to miasto już z trasą kijowską, prowadzącą do stolicy. Także tutaj możemy spodziewać się aktywizacji Rosjan na tym kierunku. Na ten moment jednak nadal Czernichów znajduje się w takiej samej sytuacji jak Sumy czy Charków. No, Charków nie jest aż tak złej sytuacji, ale no właśnie Sumy, Czernichów. Mariupol jest oczywiście jeszcze gorszej sytuacji, gdyż tam toczą się cały czas walki, cały czas odbywa się szturm miasta. Rosjanie traktują ten kierunek nadal priorytetowo i chcą zlikwidować tą wyspę oporu Sił Zbrojnych Ukrainy na kierunku południowym. To był dla nich sukces nie tylko pod względem militarnym, ale przede wszystkim właśnie informacyjnym, psychologicznym. Na kierunku kijowskim Rosjanie również mają starać się prowadzić działania ofensywne, jednakże tutaj z marnym skutkiem. Ukraińcom udało się wczoraj odzyskać kontrolę nad miejscowością Lukjaniwka na wschód od Kijowa. Tutaj nagrania z miejscowości świadczą o odepchnięciu Rosjan na wschód od Kijowa. Tu sytuacja ma być stabilna, przynajmniej stabilna dla Ukraińców. Tu Rosjanie mają się nadal jednak przygotowywać dalej do obrony. Są informacje wskazujące na to, że nadal przegrupowują się w celu przeprowadzania ataku, lecz przynajmniej na tym kierunku kijowskim wygląda to z perspektywy Rosjan raczej słabo. W dniu 24 marca Ukraińcom prawdopodobnie udało się również zniszczyć dwa okręty rosyjskie. Prawdopodobnie pewnym jest, że został zatopiony jeden. Prawdopodobnie udało się zniszczyć dwa te okręty desantowe oraz uszkodzić kolejne dwa okręty desantowe. Do tego rodzaju zdarzenia doszło w Berdiańsku. Zniszczenia dokonano w efekcie ataku rakietowego i to ten atak na rosyjskie okręty desantowe oznacza, że prawdopodobnie oddala się widmo przeprowadzenia przez Rosjan desantu morskiego na Odessę, gdyż jest to wyraźny sygnał dla Rosjan, iż ich okręty desantowe nie są bezpieczne. Po drugie, również sam fakt utraty tych okrętów jest czynnikiem wpływającym na to, że do desantu raczej nie dojdzie. Jeżeli chodzi jeszcze o takie inne sukcesy strony ukraińskiej, to tutaj w nocy mer miasta Mikołajów opublikował kolejne nagrania ukazujące bombardowania miejscowości Czornobajówka, de facto lotniska, które znajduje się pod Chersoniem i na którym stacjonują Rosjanie. Prawdopodobnie to już 10. ostrzał tego lotniska dokonany przez Ukraińców, co służy de facto wyniszczeniu jednostek rosyjskich, które nie tylko mają bronić Chersonia, ale również mają być pewnym trzonem, który ma zostać teoretycznie użyty do przeprowadzenia ataku na Mikołajów. Więc sytuacja na południu pozostaje bez zmian. Podobnie na całym froncie nie doszło do jakichś zasadniczych zmian, jednakże na kierunku tu właśnie Mikołajów, na kierunku kijowskim, tutaj Ukraińcy radzą sobie dobrze, na kierunku północno-wschodnim tutaj sytuacja wygląda gorzej. Jeśli chodzi o działania dezinformacyjne, to Rosjanie na kierunku polskim nadal koncentrowali się na kreowaniu Polski na kraj, który dąży do III wojny światowej, państwo prowokujące napięcia w regionie, starające się wykorzystać kwestię misji pokojowej do zajęcia zachodniej Ukrainy, do przejęcia kontroli nad zachodnią Ukrainą. Tego rodzaju działania dedykowane są przede wszystkim rynkowi wewnętrznemu i służą wybielaniu odpowiedzialności Rosji za wojnę. Jest to forma kreowania Zachodu, Polski na siłę zła, której agresja zmusiła Rosję do przeprowadzenia tak zwanej operacji specjalnej. Obecnie oczekujemy na deklarację USA dotyczące zwiększenia zaangażowania w Polsce i na Ukrainie. Tu strona rosyjska zapewne rozwinie działania propagandowe, komentując wizytę Joe Bidena w Polsce. Miejmy nadzieję, że USA zdecyduje się na udzielenie zdecydowanego wsparcia oraz że padną dzisiaj ostre, wyraźne komentarze ze strony USA, które Rosja uzna za sygnał o sile NATO i determinacji do obrony zarówno granic sojuszu, tutaj przede wszystkim właśnie Polski, ale że tak samo uzna, że tak samo Amerykanie zdecydują się, Joe Biden zdecyduje się na wyrażenie mocnego sygnału wsparcia dla Ukrainy. Nie możemy sobie w obecnej sytuacji pozwolić na to, aby Rosjanie uznali kroki Zachodu, w tym Polski, za oznakę słabości, bo Rosjanie jednak myślą w tych asygmatach, kiedy relacji silny-słaby, jeżeli reakcja strony zachodniej nie będzie zdecydowana, to Rosjanie nie uznają tego za gotowość do dialogu, gotowość do do ograniczania eskalacji napięć, lecz po prostu uznają to za słabość i będą kontynuować swoje działania. Tutaj nie ma mowy o żadnej kwestii prowokowania czy nieprowokowania Rosji. Rosjanie nie myślą w ten sposób. Jest albo jesteś słaby, albo jesteś silny, a kwestia prowokacji, eksponowania tego wątku prowokacyjnych działań Polski czy Zachodu jest prowadzona wyłącznie na potrzeby działań propagandowych. Więc obserwujmy dzisiejszy dzień, mogą do nas wpłynąć informacje, które będą ważne dla rozwoju dalszej sytuacji w naszym regionie.
Podsumowanie Michał Marek, 25 marca. Bardzo dziękuję. Jesteśmy w kontakcie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję.